Będzie tu mieściła się instytucja kultury, filia teatru impresaryjnego w Toruniu, ale właściwie niezależna jednostka, placówka, która będzie prowadzić bardzo szeroki zakres działań o charakterze kulturalnym. No przede wszystkim będzie tu muzyka kwitła. Zresztą nazwaliśmy to miejsce Kujawskim Centrum Muzyki, ale również i inne formy będą realizowane na co dzień. No i ważne, że udostępnione twórcom, artystom naszym regionalnym, tu kujawskim, włocławskim, ponieważ chcielibyśmy oprzeć to miejsce, owszem, o impresariat, ale jednocześnie pomagać lokalnym wykonawcom, twórcom najprzeróżniejszych form. Bardzo ścisłą przewidujemy współpracę również z Muzeum Kujawskim, które prowadzimy we Włocławku. Znajdują się tam przebogate zbiory, niektóre zresztą pochodzące z tego pałacu, które udało się ocalić od zniszczenia, no i wrócą na swoje miejsce, a i inne zbiory będą tutaj eksponowane. Więc drugą formą tej działalności, bardzo silną, będą, będzie muzealnictwo i wystawiennictwo. Tętnić życiem będzie to miejsce chociażby poprzez warsztaty, które będziemy organizować dla młodzieży, również dzieci, ale też i grup senioralnych. Będą mogły tutaj się spotykać i uczestniczyć w warsztatach prowadzonych przez fachowców. Za to kultura, poprzez kulturę rozumiem również dokonania zmiany gospodarcze, które zachodziły na tych ziemiach w dziewiętnastym wieku, których autorami też byli w dużej mierze Kronenbergowie. Chcielibyśmy część ekspozycji stałej poświęcić historii zmian gospodarczych, które zachodziły w dziewiętnastym, dwudziestym wieku, a i obecnie jest już co dokumentować, bo jak widzimy, cały okolica Wieńca, Brześć Kujawski chociażby, czy Włocławek zmieniają się w ostatnich latach nie do poznania, no i to za przyczyną rozwoju, silnego rozwoju gospodarczego. Tu również znajdzie się w tak zwanym Starym Pałacu czy część hotelowa, więc mogą być te zajęcia nie tylko organizowane w ciągu dnia, w ciągu o charakterze jedno, jednodniowym, ale również kilkudniowym. No i liczymy na bardzo licznie przyjeżdżających kuracjuszy, bo w każdej chwili mamy ich tutaj tysiąc sto, więc jak sądzę, wielu z nich będzie tu przychodzić i uczestniczyć po prostu w tych wydarzeniach jako już pewnie widzowie, a może czasami twórcy. Więc myślę, że dobra lokacja, a przede wszystkim najbardziej się cieszę, że ratując to bezcenne dziedzictwo kulturowe, Dajemy sobie na przyszłość jakieś świadectwo, jak ważne są tego typu miejsca, aby o nich nie zapominać, aby pomimo, że brakuje środków czasami na wszystko, jednak wykrzesać i te, te które, te, które może i trudno to zrobić, ale są niezbędne do ratowania takie, tego typu miejsc. Wieniec wraca do życia, chociaż zadbaliśmy już o park, jak Państwo wiedzą, widzą, nie jest to, nie są to chaszcze, tak jak jeszcze zastaliśmy to w dwa tysiące szóstym czy dwa tysiące siódmym roku, kiedy opuszczone było to miejsce przez szpital. Dzisiaj już można tutaj delektować się piękną wiosną, jesienią, no ale oczywiście dwadzieścia siedem milionów złotych, bo taki jest kontrakt opiewający na realizację tej inwestycji, to niezbędne minimum, które musimy zainwestować, żeby udostępnić te dwa obiekty.
Długo czekaliśmy, planów było bardzo wiele, różnych planów, te koncepcje się zmieniały, ale dzisiaj przekazujemy plac firmie, która będzie modernizowała i rozbudowywała te, ten budynek, ale również całe otoczenie, które jest wokoło. Ja się bardzo cieszę, bo ta część województwa zasługuje na to, żeby mieć swoją wojewódzką instytucję kultury. To się zadzieje. Kujawsko-Pomorski Teatr Impresaryjny jest instytucją, która cieszy się naprawdę dużym powodzeniem. Mnóstwo nowych spektaklów, mnóstwo nowych koncertów. Dzisiaj będziemy, będą to mieli mieszkańcy Włocławka, powiatu włocławskiego. Tak naprawdę też czasami trudno znaleźć słowa, jak, jak, jak dzieje się coś takiego, dzieje się coś, co jest mi bardzo bliskie sercu. Jestem członkiem zarządu z tego terenu, radną z tego terenu i bardzo często walczymy, żeby to tutaj działy się niesamowite rzeczy i mam nadzieję, że właśnie tak będzie.
Nasza wizja pokrywa się z wizją pana marszałka Piotra Całbeckiego, że będzie to Kujawskie Centrum Muzyki, a więc będzie odrestaurowana perła architektury eklektycznej, pałac, który był ulubionym pałacem rodziny Kronenbergów. Będzie odtworzony piękny zabytkowy park, jeden z unikatowych na skalę europejską w swoich różnych elipsach i konstrukcjach i dość łatwy będzie do odtworzenia. Będą tu sale warsztatowe, sala koncertowa, e, miejsca noclegowe dla tej młodzieży. E, zakładamy, że głównie to będą młodzi ludzie, którzy będą przyjeżdżać na warsztaty, e, e, miejsca noclegowe i piękne otoczenie dla różnego rodzaju warsztatów wokalnych, muzycznych, choreograficznych.